Cześć. Zanim zaczniemy, to chciałbym wam przede wszystkim powiedzieć, że dziękuję wam bardzo za feedback pod ostatnim filmem, za wszystkie komentarze, lajki, obejrzenia. Dajecie mi powód do robienia kolejnych filmów. Bardzo to szanuję, dzięki. Mam już z tyłu głowy od jakiegoś czasu taki temat. Nie łączy się to bezpośrednio z rapem, jak właśnie w tytule Żadna szkoła nie jest true, ale łączy się przede wszystkim z kwestią wizerunkową. No bo nie wierzycie chyba, że wasz ulubiony raper, który mieszka na strzeżonym osiedlu, jeździ drogą furą, którą możecie oglądać tylko na filmach, reprezentuje biedę i kocha bloki. Ostatnio słyszałem taką piosenkę, w której było, że e, ci młodzi raperzy, ci new schoolowcy, oni są z dobrych domów, oni nic nie wiedzą, oni są fake i tak dalej, i tak dalej, my jesteśmy tutaj true. Ja mam takie... Ja rozumiem. Ja rozumiem, że może kiedyś byłeś na ulicy, no nie? Ale może byłeś na ulicy w dziewięćdziesiątym piątym roku, a teraz właśnie mieszkasz na strzeżonym osiedlu, jeździsz drogą furą i jesteś dosłownie w tej samej klasie społecznej, co ten raper, który wziął się znikąd i po prostu udaje gangstera, jest chłopaczkiem z dobrego domu. To, skąd jesteś, to jest jedna rzecz, ale to, gdzie jesteś teraz, na tym się skup. Już, już dawno ta walka z systemem się skończyła, proszę pana. Żyjemy w wysokim kapitalizmie. Nie zrozumcie mnie źle, ja nikomu nie bronię prawa do tego, żeby czuł przynależność do miejsca, z którego pochodzi. Natomiast jeżeli jest tak daleko od tego miejsca, fizycznie, jak i ogólnie, życiowo, no to nie wiem, czy można powiedzieć, że ta osoba reprezentuje to miejsce. Dam bardzo prosty przykład. Ktoś, powiedzmy, był kiedyś biedny. Mówi, że reprezentuje klasę robotniczą, no nie? W tym samym czasie mieszka na najdroższej ulicy w centrum miasta, w wielkiej metropolii, w pięknym mieszkaniu. I mówi, że reprezentuje tutaj tych ubogich. I no wtedy się tak troszeczkę zastanawiamy, o co chodzi, tak? Jakby w jaki sposób ich reprezentujesz? Co ty tym ludziom dajesz? Mówisz, że tam kiedyś byłeś, ale teraz tam nie jesteś i nie chciałbyś tam wrócić. Więc ta reprezentacja jest taka... I tutaj nachodzi mnie właśnie pytanie. Jaka jest różnica między młodymi newschoolowcami, którzy tworzą sobie wizerunek, a jaka jest różnica między tymi starymi głowami, tymi oldschoolowcami i tak dalej, którzy również tworzą sobie wizerunek? No co, że jedni byli na ulicy sto lat temu, a drudzy nie byli nigdy? Wow. Ale tak jak właśnie mówię, w momencie, gdzie oni osiągają sukces, oni są w tej samej kategorii społecznej, czyli w jednym procencie. Więc nie ma tutaj w ogóle żadnej reprezentacji biedy, ani z jednej, ani z drugiej strony. Fajnie mieć wizerunek, który się sprzedaje, fajnie być populistą i tak dalej, ale nie zmienia to faktu, że na koniec dnia jesteście dokładnie tym samym. Do jednych ani do drugich nie mam żadnych pretensji. Yy, żyć i daj żyć, tak? Żadna szkoła nie jest true. W ogóle spór o to, kto jest bardziej autentyczny i tak dalej. Na koniec dnia najbardziej liczy się zielone, bo wszyscy grają w zielone. Taka jest prawda. Hmm, jakby nie chcieli grać w zielone, po, jakby nie chcieli grać w zielone, to pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku nie byłoby tej fali Starych wyjadaczy wsiadających na newschoolowe trapowe bity. To by się w ogóle nie wydarzyło, nie byłoby czegoś takiego. Dalej są jeszcze ci, którzy to potępiają, siedzą na tych blokowych nawijkach i tak dalej, ale to jest ryzykowna nisza. Nie wiem, jak bardzo to się opłaca. Bo w momencie, kiedy panderujesz tylko i wyłącznie do biedy, to kto ma ci dawać pieniądze? Ale jeżeli robisz to w bardziej popowy sposób, ale również panderujesz do biedy, tak jak właśnie robią to w tym momencie newschoolowcy i tak dalej, to wydaje mi się, że jest większa szansa na zarobek, bo do szerszego grona ludzi to trafi, ogólnie do ludzi z różnych klas, nie tylko do biedy, no nie? Więc to jest bardzo fajne biznesowe podejście, które ja mocno szanuję. Żadna szkoła nie jest true. Raperzy prowadzą legitne biznesy, kumplują się z biznesmenami, artystami. Nie są żadnymi bandziorami stojącymi pod sklepem alkoholowym dwadzieścia cztery, jak w pewnym sławnym teledysku. Jednakże ja nie widzę nic złego w zabawie swoim wizerunkiem, zmienianiu się, modelowaniu tego i tak dalej, i tak dalej. Można, i jeszcze, jeszcze właściwie to trzeba. Spójrzcie na przykład na fenomen Bedoesa. Moim zdaniem jedna z najbardziej fascynujących postaci współczesnego rapu, bez kapy. Spójrzcie na to, jaki miał wizerunek w dwa tysiące siedemnastym roku, jaki miał w dwa tysiące osiemnastym, a jaki ma na przykład teraz. On się zmienia, co płytę jest kimś innym. On jest jak e, pierdolony ten, kameleon. I to się szanuje. To jest to, co David Bowie w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych opanował do perfekcji. Właśnie bycie tym pierdolonym kameleonem, który się zmienia co płytę. Wizerunek, który zmienia się z upływającym czasem, modą, upodobaniami artysty i tak dalej. To jest jeden z kluczowych sposobów, żeby przetrwać i żeby być dalej zauważalnym. Grindować, zmieniać się, nie dać ludziom zapomnieć, że istniejesz. I to ja szanuję. Bo na koniec dnia liczy się twój imidż i twoje traki. To jest show biznes i po prostu imidż robi zawsze połowę roboty. Czy jesteś youtuberem, muzykiem, influencerem, nie wiem, kucharką z telewizji, twój imidż jest wszystkim. Pomyśl o tym. Ci ludzie prywatnie, oni często są bardzo nudni, oni są szarzy, oni muszą swoje piórka malować na kolorowo, dlatego żebyście się zainteresowali, bo ludzie z natury nie są fascynujący, po prostu nie są, ale robią wszystko, tak kombinują, żeby odnieść sukces. No, show biznes polega przede wszystkim na zasadzie survival of the fittest, czyli przetrwają najlepsi. I nawet właśnie nawiązując do chociażby Quebonafide i do jego antywizerunku, to, że to jest promocja jego płyty, że on szuka atencji i tak dalej, to jest jedno. Ale mi się wydaje, że jest jeszcze jedna rzecz tam. On w pewnym momencie, tego chłopaka, którego teraz widzicie, którego on odgrywa, on kiedyś nim był. I on kiedyś musiał tego chłopaka zaprzedać. On musiał w jakiś sposób dać go do lombardu, no nie? Zastawić go. Zastawić go, żeby wyciągnąć fajne pieniądze. Wyciągnął fajne pieniądze i teraz nam daje do zrozumienia, wiecie, to cały czas, ten cały Quę, którego widzicie, kolorowe włosy, zęby jakieś złote i tatuaże, to jest mój wizerunek, no nie? Absolutnie to szanuję, bo na przykład w momencie, kiedy ja musiałbym myśleć o jakimś wizerunku jako raper, prawdopodobnie brałbym pod uwagę wizerunek, który jest bardziej kontrowersyjny, który Rzuca się w oczy, szczególnie w takim konserwatywnym e, państwie jak Polska. To jest bardzo fajne podejście, naprawdę fajne. I rozumiem również, dlaczego ludziom się to podoba. Ludzie mają nudne życie, pracują nine to five i tak dalej. Nie mogą sobie zrobić tatuaży, nie mogą sobie pofarbować włosów i patrząc na taką osobę mają taki, taki podziw, czują takie coś, że interesuje ich ta osoba, przez to, że jest taka inna i tak dalej. To głównie po to się to robi. Imidż. I obserwują z daleka ten piękny ludzki twór, który nagle w ich świadomości się pojawił i nie kwestionują tego nawet, że to mógł być kiedyś ktoś zupełnie inny. Po prostu oni podziwiają to, co widzą. Tak działają ludzie. Każdy może sobie te słowa odebrać w jakikolwiek sposób chce. Zaprzedawanie się, że nie jest true właśnie i tak dalej, i tak dalej, co w ogóle już zdeklasowaliśmy do tego momentu, że coś takiego nie istnieje. Ale ja uważam, że jeżeli wchodzisz w show biznes, to musisz zbudować sobie taki wizerunek, żeby wydawał się dla ludzi atrakcyjny. Musisz przede wszystkim myśleć, jak zrobić, żeby ludzi zainteresować. Czy będziesz udawał wielkiego pana ćpuna, który non stop tylko nawija o tym, że ćpa, czy będziesz udawał jakiegoś uroczego romantyka, który zabierze cię na randkę, czy twardziela, który rozjebie ci łeb. To nie są ludzie, to są wizerunki. I to oczywiście wymaga pewnych wyrzeczeń i również może się skończyć tym, że komuś to siądzie na głowę. Nie wiem, ile w tym prawdy square, że rzeczywiście siadło mu to na łeb, ale jest to możliwe, jak najbardziej. Ja stojący w tym momencie przed kamerą, albo na przykład zachowujący się na jednym, albo na drugim filmie w taki czy w taki sposób, czy na moich live'ach, mogę być nieautentyczny w stu procentach względem tego, że może ja dostosowuję podświadomie jakieś cechy moje, które wydają mi się atrakcyjne dla mojego odbiorcy i tak dalej, i tak dalej. I może ja prywatnie mógłbym być kimś totalnie nieinteresującym, ale to, co widzicie, jest dla was fascynujące, więc to oglądacie. Dlaczego więc narzekamy teraz, że nie są wystarczająco prawdziwi? Co ci ludzie mają zrobić? Rap już nie jest kontrkulturą, którą był dwadzieścia lat temu. Żyjemy w wysokim kapitalizmie. The future is now, old man. Przyzwyczaj się. Dajcie ludziom żyć. Bo za każdym youtuberem, muzykiem, influencerem, artystą stoi człowiek. Daj żyć i pozwól żyć. Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo za poświęcenie czasu na mój wywód. Zostawcie komentarze, łapki, dzwona. Dzwona trzeba dzwonnąć, bo jak ja robię streama i moi ludzie mówią, że nie dostają dzwona, to trzeba dzwonnąć dwa razy. Dzwonni to. Tak czy siak, widzimy się na kolejnym filmie, który prawdopodobnie pojawi się za dwa dni. Eee, no i czołem.